Jest już 7:00 i jest strasznie ciemno na zewnątrz, ale jedziemy. Mamy godzinę drogi, także... Dojechaliśmy właśnie do Katowic. A jak my jesteśmy w Katowicach, to co robimy?
Nie wiem.
Same fajne rzeczy. Trochę sobie przysnęłam przez drogę, bo trochę w nocy spałam za krótko. Ale dalej jestem zmęczona. Spać. No, jak się czujesz?
Super, zaraz zaczynamy, łóżko już czeka.
Huhu.
Can we talk more to one another? Missing the days when we felt younger. Now all I hear is a distant echo, turning your back when
Cały łokieć na czarno.
<laughs> Jak się czujesz?
Super, super, zaraz będzie zajebiście.
Boli?
Teraz będzie bolało.
Okej.
your eyes look yellow. Follow me into the night. I'll be here till you're alright.
Już wracamy z Katowic. Załatwiliśmy to, co mieliśmy załatwić. Pokażemy wam efekty już w domu, na spokojnie. I wypowiedz się, Krystian, jak było. Jak łokieć?
Najgorsza sesja, jaką miałem kiedykolwiek w życiu, jeśli chodzi o tatuaż. Najgorsza.
Pokażemy wam, jak wygląda łokieć Krystiana. Jest cały wytatuowany na czarno. A jak wiecie, łokieć to najgorsze miejsce do tatuowania. Także no ja <clears throat> gratuluję ci, misiu, że tak wytrzymałeś. Bo jak widziałam, jak to boli, to nie, nie, nie. No, a jeśli chodzi o mój tatuaż, to
Co sobie zrobiłaś, kochanie?
pokażę. Ale nie, nie bolał, tak jak żaden tatuaż mnie nie bolał, chociaż ten i tak chyba bolał najbardziej, jakbym miała tak pomyśleć. Ale to też jest delikatna skóra, bo spróbujcie się uszczypnąć w to miejsce i no, trochę boli. Ale nie było to nic takiego, czego by nie można było przeżyć.
<laughs>
No, w porównaniu do ciebie. Ale tak jak zeszłam z tego łóżka, to tak nie wiedziałam, co się dzieje, bo tak sobie trochę przysnęłam. <laughs> I te lampy tak mi świeciły w oczy, że No, ale fajnie, fajnie. Tatuowanie się jest bardzo uzależniające.
Jest cool. Pomimo tego, że bolisz i płacisz grube miliony za to, to...
No miliony może nie, ale... No jest drogie, ale uzależnia. Już jesteśmy w domu i sobie chillujemy znowu. Przyszłam, żeby pokazać Wam tatuaż, który zrobiłam, a później jak Krystian będzie zmieniał opatrunek, to pokażę Wam jego. I patrzcie, tak wygląda mój. Nie zwracajcie uwagi na to, że wokoło jest brudny klej. Nie za bardzo chce mi zejść. Ale też nie chcę, no, za bardzo trzeć tego tatuażu na razie. Muszę jeszcze go umyć, ale tak wygląda. Jestem bardzo zadowolona, strasznie mi się podoba. No, także oficjalnie mam już 5 tatuaży i planuję kolejne. Okej, jestem w łazience z wami, a to oznacza jedno. Musimy, to znaczy ja muszę umyć pędzle i raz, dwa, trzy, cztery, pięć gąbeczek. Mam tego masakrycznie dużo, a potrzebuję właśnie trochę pędzli jutro na zajęcia. Także trzeba to umyć, bo nikt tego za mnie niestety nie zrobi. A tak nienawidzę myć pędzli, ale to już wam mówiłam o tym. Ale zanim zabiorę się za mycie pędzli, mam ochotę nałożyć sobie dzisiaj jakiś olej na włosy, bo dawno tego nie robiłam. I dzisiaj nałożę sobie olej kokosowy, bo później i tak idę się kąpać, więc po prostu nałożę sobie ten olejek właśnie tak odtąd w dół. Bo nie chcę nakładać za bardzo na nasadę włosów, bo jakoś tak nie przepadam za tym. Strasznie nie lubię zapachu oleju kokosowego, ani w ogóle kokosu. Nie lubię. I od razu, skoro tutaj jesteśmy, to sprawdzimy, czy ta rękawica do zmywania makijażu samą wodą, czy to naprawdę działa. Bo akurat mam na sobie makijaż. A obiecałam, że to przetestujemy razem. A wiecie, że już vlogmasy za niedługo się kończą. Nie wiem, jak to przeżyję, bo tak się w sumie przyzwyczaiłam do takiego codziennego nagrywania i teraz to będzie takie dziwne. Mam. Jest różowa i zamoczę pod ciepłą wodą.
No cienie całe zmył, ale jak sobie radzi z tuszem, to... Nie no, coś tam zmywa. Ale na pewno po każdym użyciu trzeba to prać, bo już się robi takie brudne od tuszu. Jeśli chodzi o podkład, czy właśnie cienie, super, świetna gąbeczka, świetna ta rękawiczka. Ale właśnie oczy to trzeba już zrobić osobny demakijaż. No i wygląda po użyciu tak, więc wrzucam do pralki.
Troszkę spuchnięte. I uwaga, największy ból. Bang. Jeśli ktoś z was kiedykolwiek chciałby doznać największego bólu podczas robienia tatuażu, to zróbcie sobie właśnie oto w tym miejscu i właśnie takie wypełnienie.
Czarny łokieć, ja nie wiem, jak ty to przeżyłeś.
Nie polecam.
No, tutaj było kończone, to jest takie różowiutkie.
Tu, tu i łokieć! Patrz, jakie w ogóle spuchnięte, patrz.
No.
O, a! Mam dwa łokcie, ale jaja ty.
A śmiesznie to wygląda, bo tutaj jest takie różowe, a tutaj jest takie normalne. Ale jesteś zadowolony bardzo.
Jestem bardzo zadowolony, ale czekam po prostu, aż się zagoi.
No, wtedy pokażemy i będzie fajniej.
Także do zobaczenia jutro.